Cześć, witajcie, z tej strony Buzkaa. Ja tylko tak, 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 tylko trosz, tro, tro, troszeczkę chciałem powiedzieć, że już um, powr... What the hell? I że już powróci... <clears throat> że już powróciłem, prawda? I, I mam nadzieję wrócić do normalnego nagrywania, jak tylko sobie wszystko tutaj ogarnę, ogarnę się. Mam nadzieję też powrzucać rzeczy, które mam z tego, z wyjazdu, bo tam pro, troszeczkę ponagrywałem, więc myślę, że też coś tam będzie wrzucone. Yy, no. Gość tu mnie chce zrzucić. Także no, w sumie to, to tyle chciałem powiedzieć, tylko że po prostu już, już, już wróciłem do naszego y, kraju, który jak okazuje się jest dosyć zacofany względem y, Anglii, bynajmniej takie jest moje zdanie i, i w sumie resztę zobaczycie na filmach. Także no. Do zobaczenia, mordy. Mam nadzieję wrócić do normalnego nagrywania, jak się wszystko ogarnie tutaj u mnie i, i, i w, w gle. Także no. Do zoba. <clears throat> Garda Stevie.